A, dobra. No jestem w tych ustawieniach. Mhm. Dobra, zaczynamy streamka. Już tutaj włączam głos. Dobra, dałem już na stosu. Dobra, to start, zaczynamy za równą minutkę. Już tutaj przygotuję.
Aha. Tutaj do sklepu. Zapraszam na stream. I ty. Nazwa i ty. Matias. Dobra, zaczynamy live'ika. Tutaj. Idziemy na RTP i robimy trapę. Na ziutków. Tulipan? Poszedłem na end, tylko nie mam elektry. Za... Nie wolno tak pisać. Dwie osoby oglądają. GMK. O nie. Nie no. Jeśli chodzi o Discord, to bez w trakcie robienia będzie Discord dla widzów ogółem. Jutro będzie do mnie, bo mnie post typa na live bije, obiecuję, nie mam hitu. Dobra, tepam się do jakiegoś ziomka, który jest u mnie na live. Tepnij się do mnie, bo post typa. Dobra, szczerze nie zrobiłem, o co chodzi. Aha, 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 aha. No i dostaję w przekopę i po co ci to było? Leżysz. No i po co ci to było? No i masz swoją stypę. Ale dobra, chodź, chodź na homa, chodź na homa. Masz tu wrócić. Wracaj tu. I po co ci było mnie trapować? No 30 zostało.
30. Dobra, łatwo. To chce zniszczyć, zgrifować mu trapa, tepajcie. Albo już tutaj zaczynam swój griefing. A to, że mnie chciał próbował zabić. Zaleję mu trapa. Ale piszcie na czacie, no to ma nie mi na MSG. Ale trudno, ja go sobie wezmę. Tego trapa. To fajny jest chyba. Dobra, potrapuję tu. To i ty, gościu typa. Ile ci zostało? 30 mi zostało. Dobra, lot life jest dalej. Teraz niech tu ten Steve nie przyjdzie. Ja mu to zniszczę. Jestem mu dobry. Piwki nie można? Nie, nie, nie. Gościu tutaj się dopracował, widzę. Nie, nie ma go tu. To sojusz. Snack High. Chyba chce zniszczyć mu trapa, mi się wydaje. Dobra, tepnę go tu. Tepam go tu i niszczymy trapa we dwóch. No niestety. Siema, Szczyper. Siema, Sneak. Tutaj mam takiego tego. Ej, co ty robisz? Ej, co ty robisz, ziomek? Chcesz się ze mną bić? Ale ziomek. Ej, ziomek. O, wali go ze mną typek. O, leży. Posuń się, go walę, ja go walę. Puść mi go. Zrób Nemosa. I nie ma ziomka, dobra, Sigma. Ej, wypuść mnie, wypuść mnie, wypuść mnie. Sigma, Sigma, no. Weź sobie z niego itemy, bo miał dużo. Dobra, leży. Miał zgrifować, zaczął mnie bić. Nie za fajny kolega. Dobra, ej, Potaj, to chodźmy, naprawimy ci trapa i tepa do mnie. No nie, no zabijesz mnie. Chyba że ty chcesz się do mnie tepnąć.
Ja jeszcze nie ogarniam tak zbytnio trapów. Ej, mi się zbugowało. Ile osób jest na streamie? Mi każdy napisze kropkę na czacie na streamie. Ile osób jest na streamie, bo w tej chwili mi nie pokazuje. Muszę sobie zresetować chyba. Tak. Dwie osoby. Tepa do mnie. A który to jest jego trap? Tak pytanie takie. Chodź, zrobimy ci trapa i ja zawijam. Gdzieś dalej się tepać. Speed Kamila. Kropkę. Dwie osoby są na live. Kto ma jaja, ukośnik tepa. Ej, ja się tepam. Tak, tak. Kubila. Tepam się do Kubila. Bo już gorszego trapa dzisiaj nie spotkam niż tamty, co byłem. Simpa tu była. Simpa tu była. No tepnę go tu. No i on mnie zabije. Chyba. Siema Simpa. Simpanzini, bombardilo, krokodilo. Ej, stop, bo on jest na cheatach, on jest na cheatach, zostaw go, zostaw go. On będzie jako podejrzany zaraz. To jest mój fan jakiś? No jak mam mieć fanów cheaterów, to... Oj, właśnie dostałem. Debilu. Debilu! No, przyznam, że te bomby to teraz mi dał, to... Mocne były. Mocne hity gościu na odpale. Mam nadzieję, że jakiś administrator siedzi u mnie na live'ie. Bo halo, admin wbijaj. Ej, no banuj go, admin. Jaki odpał. Bez sensu się z nim bić. Chyba. Ej, nie no, admin wbij na mojego streama i PD. PD Kamil wbij na mojego streama. I zobacz, co gościu lata na odpale, niech sobie zobaczy go. Obczai administrator. I co kwita? Tak, kwita. PD, wejdź na mojego streama i zobacz, jak gościu na odpale nas bije. Co jest? Co ty masz?
Ej, przyszedł tu! Uważaj! To jest cheater. O Boże, znowu ten cheater. Ej, tym razem fake lagi włączył. Dobra. Na szczęście na powtórce. Czekaj. Czekaj, czekaj, zostaw, zostaw mi go. Żebyś mi nie stakował. Dobra, mam no puszczę, to jest bez sensu. Czekam, to Ale mu mocne bomby. Chyba że ja zaraz ginę. Walną perłę. Jeszcze na powtórce będzie, że na trwale leci. Gdzie on jest? Dobra, już pereł nie ma. Ej, co jest? Tamten typek przeżył? Ale nie no, te fake lagi to kozackie były. O, nie będę spamić, żeby muta nie dostać. A właśnie, kiedy dostanę rangę media? Ja się zaraz muszę chyba zgłosić na Discordzie. Mi się nie chce. Ej, daj mi ktoś perły, weź się ktoś tepnij, daj perły. Tepnij się do mnie ktoś, daj perły. Albo daj, ej, pomocny, daj mi perły do ekwipunku. O, gościu mi chyba da. Klepam go tu. Chyba że ma krystale i mnie wysadzi. Siema. Zginąłeś? Ej, nie, ty przeżyłeś. Ty masz nawet elkę. Masz tu totemity. Dobra, to ja zaraz wracam, spróbuję zdropować. Ej, masz sakiewkę, rzuć mi sakiewkę, jak masz. Jak masz. Nie wiem, czy to na głowie zakazane? Chyba nie. Ej, nie, nie. Ej, nie, ej, nie może tepać. Ej, nie może tepać po borderze. Admin, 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 admin. Admin, admin. Nie może tepać po borderze, co jest? Dobra. No to poległem. Zajebiście, kurwa. No i gina. Nie to fajnie. No ale przecież nie może trapować przy borderze, no co to ma być?
Nie, no to fajnie, nie. Ten pomocnik wywalony na każdego ma chyba. Ja nie mogę. Dobra, kto chce się pobić, niech tepa do mnie, bo nudy. Idziemy, ja idę w podziemie. Bana masz, pozdro. A ten pomocnik to wygląda na tym streamie. Dobra, ja lecę. Miłego, miłego. Nie wiem, kto na streamie, są trzy osoby ponoć. Ten pomocnik, który nic nie robi. Oba to pan się w tym secie. O, to mi Nemosa zrobił koleżka. No to ja mu zrobię się. Twój kolega zginął. No i co, że mój kolega zginął, jak ja itemów nie mam. Lipa, lipa. Dobra, co ja mam jeszcze raz porobić? No nie wiem, kita sobie zaraz biorę. Ej, kto zabije tego kubila, płacę mu 160 dolarów. Czek 160. Tyle mu płacę. Ale musi zabić. Ekran Malaga.
Nie ogarniam tak zbytnio trapy. Dobra, co ja mam jeszcze raz porobić? No nie wiem, kita sobie zaraz biorę. Ej, kto zabije tego kubila, płacę mu 160 dolarów.
Jak ekran? Jakim cudem?
Czek 160. Tyle mu płacę.
Widać teraz? Halo.